Dzisiaj na siłowni Formuła rozmawiamy z instruktorem Mariuszem Kwolkiem. Cześć Mariusz.
Cześć, witam.
Mariusz, pracujesz u nas już 3 lata. Co powiesz o siłowni? Jaka to panuje atmosfera?
No atmosfera tutaj panuje lepsza na pewno niż na innych siłowniach, to, ale nie chwaląc i tam nie kolorując, ale naprawdę tutaj przychodzi dużo kobiet, młodych, starszych, dużo, dużo panów przychodzi, takich już na emeryturze, dużo młodzieży. Nie, atmosfera jest tutaj taka wyjątkowa, szczerze powiem, i na tym mi zależało, jak tu się przyjąłem do pracy, żeby taką stworzyć. Przyjacielską, pomocną tutaj taką siłownię. I z tego, co widać, kobiety się tu czują super, nie czują się skrępowane, nikt nikogo nie obgaduje, nikt na nikogo nie patrzy, każdy przychodzi w swoim celu. Jeden chce przytyć, drugi chce schudnąć. Także atmosfera jest naprawdę tutaj taka, no fajnie jest, fajnie. Nie widać tutaj takiego napięcia jakiegoś, które kiedyś się zdarzało na siłowniach. Myślę, że nasza siłownia Formuła tutaj jest w tym sensie wyjątkowa.
Mariusz, powiedz mi, przychodzę tutaj powiedzmy, że z ulicy, mam, nie wiem, 28 lat i jestem powiedzmy trochę otyły. Czy ty ułożysz mi plan oraz ułożysz mi dietę powiedzmy tutaj, żebym ćwiczył?
Tak, każdy tutaj może przyjść do mnie, jak większość osób tu wie, i sobie nawet przekazują potem tym tam sąsiadom, mówią, możesz iść spokojnie, Mariusz wszystko ci doradzi. Wszystko pomagam, plany treningowe, diety, wszystko pokazuję, jak ćwiczyć, nie zostawiam nikogo samemu sobie. Mówię, jak się odżywiać, czego nie robić i w jedzeniu, i w ćwiczeniach. Każdy może iść.
Czyli powiedzmy nawet panie po 50 nie będziesz miał problemu, żeby ułożyć dietę.
Nie mam z tym żadnych problemów i pomagam tutaj wielu osobom i wiele osób tutaj naprawdę dużo straciło kilogramów zbędnych, dużo chłopaków też poprawiło formę. Przedział dla mnie nie ma znaczenia. Ja wszystkim tutaj, wszystkich zarażam takim optymizmem, że nieważne ile masz lat, tylko na ile się czujesz, jaki masz organizm. I to jest podstawa.
Coś o szkółce, Mariusz. Ja powiedzmy na stronie średnio o tym piszę, myślę, że ktoś to poprawi, ale co powiesz na temat szkółki, którą tutaj założyłeś?
No tak, to jest takie moje w cudzysłowie <laughs> dziecko, można powiedzieć, ta szkółka. Ja o tym zawsze marzyłem. 3 lata tu już pracuję, marzyłem o tym, żeby coś zrobić dla młodzieży, bo mi nigdy nikt nie pomagał w tym, jak byłem młodszy. Ale ja chciałem coś założyć takiego i szkółka miała być typowo dla młodzieży, ale to nie jest tak. Przedział wiekowy tak samo jak na siłowni. Może przyjść do mnie nawet ktoś, kto ma 50 lat i jest na emeryturze, powie: Mariusz, chcę mieć nowy cel w życiu. Już jestem na emeryturze, chcę być kulturystą. A mam znajomego, który na emeryturze medale zaczął zdobywać, więc zakres szeroki, szkółkę otworzyłem, mamy teraz w niej około 10 chłopaków. Szkółka ma na celu przygotowywanie chłopaków w przyszłości do startowania w zawodach kulturystycznych, fitness i tym podobnych. I na tym to polega.
Czyli nie chodzi o to, żeby się popisywać powiedzmy na mieście, tylko na zawody, a jak nie, to do szkółki się nie dostanie.
Tak. Tak jest. Szkółka nie jest do lansu, że jestem w czymś przed kolegami na mieście, tylko szkółka to jest ciężkie treningi, ale po to, żeby w przyszłości zdobywać medale, mieć cel w życiu i nie siedzieć przed blokiem i nie pluć na na podłogę, nie? Mieć cel swój i chcę im pomóc, chcę im dać coś, żeby mieli coś takiego, że o, mam pasję i bo facet, kobieta, człowiek bez pasji umiera.
Teraz porozmawiamy na temat ćwiczeń fizycznych oraz diet. Mariusz, powiedz mi, czy ty masz jakieś swoje takie złote środki, żeby zrzucać zbędne kilogramy?
<laughs> No, tutaj w tym temacie nie ma co tam się czarować, nie? No, ale najważniejsze jest to, żeby jak ktoś chce zrzucać kalorie, żeby od godziny 18 do wieczora nie spożywać węglowodanów, czyli ryżu, ziemniaków, chleba, słodyczy. To jest podstawa, to jest taki klucz. I to jest taka podstawa. I starać się dużo biegać, chodzić, orbitreki, cokolwiek, zawsze minimum pół godziny. Ale podstawa, nie objadać się wieczorem węglowodanami, tylko ryż, znaczy tylko białeczko typu ryba na przykład z warzywami, jajka z jakimś biały ser, bez już ryżu, ziemniaków, chleba.
Czyli nie wierzymy, powiedzmy, nie wierzysz w żadne jakieś takie, nie wiem, wymysły elektryczne, mango, takie telegazety i tak dalej.
To jest bzdura, coś tam niby może tam coś, ale to jest bzdura, bo no nie da się, taka jest prawda, jeżeli nie będziesz się starać ciężko trenować, czy diety jakieś trzymać, no to żadne tam jakieś elektryczne rzeczy nie pomogą, to jest bzdura. A poza tym jedna ważna rzecz, możemy sobie elektryczne rzeczy powstawiać, ale serce przy tym nie pracuje. Możemy mieć, no, dajmy na to, że to działa. Schudliśmy super, mamy 40 parę lat, schudliśmy, a serce nie pracowało przy tym. I mamy 45 lat, mamy super kostkę na brzuchu, super wyglądamy i umieramy na zawał. Bo serce nie pracowało przez te elektryczne rzeczy. A tu chodzi o to, żeby i chudnąć, i poprawiać kondycję, i pracę serca, i układ krążenia. To jest łączne.
A powiedz mi, Mariusz, bo powiedzmy ja jako młody człowiek to mogę jeść powiedzmy, że więcej rzeczy, bo szybciej spalam i tak dalej. Czy to jest mit? Czy nie wiem, czy facet po 50 musi jeść powiedzmy już inne rzeczy, czy jego metabolizm się zwiększa, zmniejsza, jak to jest w tym temacie?
Tak, to jest akurat prawda. No, jak się jest młodszym i się ma normalną przemianę, bo można mieć 18 lat i być zatłuszczonym. Wszystko zależy od tego, ale to nie jest tak, że można jeść wszystko, bo znam takich ludzi, którzy mieli 40 lat, byli bardzo szczupli i umierali na zawał. No to niby trzeba być otyłym, prawda? Nie, nie powinno się jeść byle czego, bez względu na wiek i wygląd, dla rozwoju ciała i wszystkiego. Ale to jest prawda, że człowiek po 30 zaczyna mu przemiana materii spowalniać. Dlatego trzeba ćwiczyć, żeby ją przyspieszać. Rowerki, bieżnie, trening przyspieszają przemianę materii i przez to organizm lepiej pracuje. A jeżeli nie będziemy nic robić, on zwolni, to faktycznie łatwiej jest przybrać. Co widać u ludzi po 40 niećwiczących. Taką mamy w ogóle plagę teraz na świecie, już nie tylko w Polsce.
Niestety.
A powiedz mi taką rzecz, czy znasz może jakieś takie ciekawostki żywieniowe, jakieś takie, powiedzmy, że nie wiem, jajko zawsze o godzinie 17, albo że, nie wiem, omega-3, albo coś takiego.
Tak, najważniejsze taką podstawę sobie trzymać, jak ktoś, no w ogóle, czy tam zrzuca wagę, czy robi, chce przytyć, to taka ważna rzecz, żeby na sen ostatni posiłek to był albo biały ser, albo ryba. Ze względu na to, biały ser zawiera w sobie białko, aminokwasy, które się powoli, bardzo wolno rozkładają w organizmie. I one będą się nam na noc przydawać, bo się powoli rozkładają. Jeśli zjemy na przykład, nie wiem, białko serwatkowe, dajmy na to odżywkę, ona się szybko wchłonie i po godzinie będziemy śpiąc już głodni i organizm nam w cudzysłowie zje mięśnie z głodu. Więc przed snem biały ser plus orzechy. Dlaczego? Zaraz wytłumaczę. Lub ryba bez orzechu. Dlaczego? Orzechy to jest dobry tłuszcz. I orzechy zjedzone po białym serze, ten tłuszcz powoduje wolniejsze rozprowadzanie białka w organizmie. Jak zjemy rybę, która sama w sobie zawiera dobre tłuszcze, omega-3, to te białko z ryby też powoli będzie się rozkładać w organizmie, bo ten tłuszcz wstrzymuje to. I to jest dobre na sen, że po treningu nie jest dobre spożywanie tłuszczy, ponieważ białko potrzebujemy szybko, żeby się dostarczyło. A przed...
Czyli białko serwatkowe.
Tak, białko serwatkowe, bo ono się szybko rozkłada, ale przed snem z tłuszczem dobrym, bo spowolni nam wydzielanie tego, rozkładanie się tego białka i będzie na cały sen. Nie będzie ryzyka, że obudzimy się szczuplejsi, bo nam organizm zjadł ten.
A powiedz mi, bo tu spotykasz się z bardzo wieloma ludźmi tutaj, niektórzy mają właśnie w głowie jakieś takie swoje przekonania. Powiedz mi jakiś taki najśmieszniejszy stereotyp, z którym się tutaj spotkałeś na siłowni.
Tak, no ja z tym walczę, no ja nie dziwię się, no normalni ludzie, w cudzysłowie normalni, którzy nie mają o tym pojęcia, no mają takie stereotypy, no najbardziej rozkłada mi na łopatki tekst, jak słyszę, panie Mariuszu, ale czy ja mogę codziennie jeść jajka? Bo przecież jajka zawierają w sobie cholesterol. No i ja wtedy zadaję pytanie, no dobrze, no. A czy jemy frytki? No, czasem, no jemy. A czy jemy kebaby, takie inne tłuste rzeczy? No jemy. I tam się nie martwimy o ten cholesterol, tak? Czyli z tych dobrych, zdrowych jajek martwimy się o ten cholesterol, ale zjadając pizzę, zjadając kebaba i popijając kolą, nie martwimy się o cholesterol. To jest taki paradoks, że w dobrych rzeczach szukamy złych, a złe przyjmujemy, że są złe, więc nie myślimy o nich, nie? No, to jest taka rzecz, no, którą staram się tu ludziom powiedzieć, że też na temat mięsa wołowego tutaj, no tutaj są jakieś racje, ale też, że się niby nie powinno jeść za dużo czerwonego mięsa, no ale ludzie jedzą na co dzień mięso wieprzowe i to im nie przeszkadza. Jak słyszę czasami, panie Mariuszu, bo moja mama mówi, że nie mogę jeść dużo czerwonego mięsa wołowego, bo to jest niezdrowe. A jak pytam, co ci robi na obiad, to mówi, że codziennie wieprzowe.
Czyli w wieprzowinie, tam gdzie jest tłuszcz zwierzęcy bardzo niedobry dla serca, dla cholesterolu nie widzi zła, ale w mięsie wołowym widzi to zło gdzieś usłyszane. Nie? A w Ameryce kulturyści czy ludzie trenujący głównie opierają się na wołowym, bo jest tańszy niż u nas. Taki paradoks.
Rozumiem, a powiedzmy, że chciałbym, jestem kobietą właśnie, chciałbym teraz kwestię kobiet poruszyć, bo często słyszę, że kobiety nie chcą, nie przekonuje ich siłownia, bo boją się, że im porosną mięśnie i będą powiedzmy, że wyglądać, no nie powiem jak ty, ale powiedzmy będą wyrzeźbione i one tego nie chcą.
Tak.
To po co miałaby tutaj kobieta przychodzić na siłownię?
Też z tym walczę. No, kobiety chcą zawsze lepiej wyglądać, mieć lepszą sylwetkę, no ale <laughs> jest coś w tym, że no nie wiem, 39 na 40 kobiet mówi zawsze to samo. Ja już to tak na pamięć mam, ja bym z dyktafonu słyszał powtórkę. Panie Mariuszu, tylko ja nie chcę mieć muskli, nie chcę mieć mięśni. Takie fajne teksty. Nie chcę mieć mięśni. Kobietom się wydaje, że tylko dotkną maszyny i już są umięśnione. I zawsze tłumaczę, niech pani zobaczy, tutaj chłopak wyciska te ciężary, naprawdę odżywek je tonę. Tu żyła na czole z tego zmęczenia. I jemu te mięśnie nie chcą rosnąć, chociaż jest facetem, ma testosteron, wszystko. A pani bez testosteronu, bez odżywek, jedząc malutkie posiłki, tylko dotknie ciężaru i pani myśli, że będą mięśnie. Nie bać się, zawsze mówię kobietom, żeby kobieta miała mięśnie, to musiałaby mieć testosteron w sobie, więc jak łatwo można się domyślić, musiałaby go dostarczać z zewnątrz, czyli wiadomo w jaki sposób.
Z zewnątrz.
Nie ma szans. Kobieta ciężko trenując, spala lepiej tłuszcz. I tłumaczę kobietom, że, bo tam czasami sobie mówią, no bo pani tam któraś sąsiadka powiedziała, że mały ciężar, mały mięsień. Nie, proszę panią, mały ciężar, mała praca, małe tętno. Małe tętno, brak spalania. I tłumaczę, staram się, kobiety już przekonują się, że to nie ma ryzyka mięśni, no, nie ma takiego ryzyka. Zawsze zadaję kobietom pytanie, no, boicie się tych nawet jak się pojawi tam na ręce jakiś mięsień, ale strasznie wam nie przeszkadza to, że na tricepsie taki kobiecy wałeczek nie przeszkadza, ale ten kawałek mięśnia już by przeszkadzał.
Wałeczek.
No, to są takie stereotypy, paradoksy, ale
No to mamy już za sobą ćwiczenia, wiemy co mamy jeść i kobiety też powiedzmy, że wiedzą, a co powiesz mi na temat odżywek? Odżywki to jest temat powiedzmy, że rzeka, możemy o tym rozmawiać nawet pół godziny, ale w skrócie powiedzmy, ja od kiedy młodzi mają zacząć brać odżywki?
tak powiem pokrótce.
Czy to musi być specjalny jakiś moment, w którym trzeba zacząć to brać? W ogóle od czego one są i do czego pomagają?
Tak, no odżywki, czyli tak zwana suplementacja jest bardzo ważna i dla wyczynowych sportowców, i dla tych, którzy trenują dla siebie.
Dla ludzi, którzy chcą przytyć, są inne odżywki, dla tych, którzy chcą schudnąć, też inne odżywki. Po co w ogóle są odżywki? Tak powiem krótko i zwięźle. One mają nam pomóc w czymś. To są rzeczy, środki skoncentrowane w tabletce. Po to, żebyśmy nie musieli przed treningiem pić kawy, zjadać pieprzu w całości czarnego, który pomaga na spalanie i innych rzeczy rozgryzać. Mamy je zrobione przez jakąś firmę w kapsułce. To jest to samo, jak ktoś bierze tabletkę na głowę. Nie bierze jakichś dziwnych rzeczy, wyciągów z jakichś drzew czy liści, tylko tabletkę połyka, bo ona jest skoncentrowana dawka. Więc tu też nie wypijamy 5 kaw czy coś, żeby się lepiej spocić i lepiej pracował organizm. Tylko mamy tabletkę, którą spożywamy. Odżywki są po to, żeby szybciej wchłaniały się do organizmu po treningu. Wiadomo, że jak zjemy, to się musi strawić i to za długo jest. A tak, ja zawsze ludziom tłumaczę, odżywka jest tak jak bebiko dla dzieci. To jest takie, bebiko jest dla dzieci, a odżywka jest dla tych, którzy ćwiczą. Ona ma też dać te wartości odżywcze, białko i tak dalej. Na tej zasadzie. I to pomaga. I nie bać się tego, bo mówię, więcej ludzie się boją na temat odżywek, mówią, że to chemia, ale niektórzy potrafią paczkę apapu zjeść przez cały tydzień na ból głowy i tam chemii nie widzą, prawda? A to jest gorsze 100 razy niż odżywki. Taki stereotyp niestety i boją się tego. Nie bać się takich rzeczy i pomocne bardzo.
A podzielmy sobie, powiedzmy, te odżywki na te podstawowe. Mamy węglowodany, czyli karbo, do tego mamy białko i tłuszcze, omega powiedzmy 3. Jak mamy to brać, kiedy, przed, po i jak po treningu?
Zrobimy takie dwie grupy. Ci, co chcą przytyć, chcą mieć więcej mięśni. Więcej powinni jeść węglowodanów. Powiedzmy w takim rozliczeniu 4 lub 5 gramy na kilogram ciała, białko 2, 2,5 grama na kilogram ciała, tłuszcze 1 gram na kilogram ciała. Ktoś, kto chce schudnąć bardzo, powinien jeść ciut mniej węglowodanów od białka, a tłuszcze ograniczyć do 1/3 tego, co wcześniej, do 1/3 wagi swojego ciała.
A powiedzmy, ja skoro chcę schudnąć, to po co mam w ogóle jeść tłuszcz?
Tłuszcz jest potrzebny, z niego jest dobra energia i też jest potrzebny dla organizmu. Lepiej organizm pracuje i no muszą być dobre tłuszcze. To jest tak, samochód bez oleju nie pojedzie. Tylko jak chce się schudnąć, to organizm potrzebuje też tłuszczu. To jest ważne.
Mariusz, przedstawiasz ten sport generalnie w samych superlatywach, a gdzie tu jakieś ciemne strony mocy, powiedzmy, nie wiem, temat kontuzji, nie wiem, może powiesz nam coś o sterydach, jakieś takie rąbek, nie wiem, jakieś po prostu jakieś wady z tego całego sportu.
No tak. <clears throat> Znaczy ci, którzy nie ćwiczą, to doszukują się w tym wad. To jest najczęstsze, co słyszę u ludzi, którzy nie byli nigdzie na siłowni, że wiesz, kiedyś tam szybko umrzesz, bo coś tam, coś tam, nie? Albo skóra będzie ci wisieć, jak będziesz koło 70. Tak jakby komuś koło 70 skóra nie wisiała, nie? To prędzej mi nie będzie wisieć, jak będę ćwiczył. Ale jeśli chodzi o tematy takie, jak słyszymy czasami, że tam kontuzje, przyrośnięte serce, czy tam lewa komora, to jest, jak ktoś się dobrze zagłębi, tam się postara poczytać, to są takie najnowsze badania, że to nie jest nic złego, po prostu sportowiec trenując ma powiększoną lewą komorę, ale to nie jest nic złego. To nie jest nic złego. Naprawdę gorzej jest nie ruszać się i mieć serce w normalnym kształcie, ale niewytrenowane. To jest o wiele gorsze. A lewa komora powiększona to jest normalna rzecz u kogoś, nawet nie sportowca, który by sobie grał w piłkę. Piłkarze też mają w jakiś sposób powiększoną jakąś tam lewą komorę. Bo to jest wysiłek i serce inaczej pracuje. Ale to nie jest nic złego. Co do kontuzji, no zdarzają się w tym sporcie i na siłowni kontuzje, no ale ilu ludzi ma kontuzję jadąc na narty? A dużo osób tutaj przychodzi do mnie przed okresem zimowym, żeby wzmocnić uda, łydki, ciało. No i mówią, że o wiele lepiej siedzi na nartach, nie mam takich zakwasów na nartach, mniej kontuzji łapią, mniej kolano, bo jednak te mięśnie utrzymują kolano w takiej dobrej pozycji, a tak bez mięśnia kolano są kontuzje jakieś nieuniknione, no ale mówię, no jak w życiu. A co do tematu <clears throat> sterydów, no jest to jakaś plaga, że dużo młodych chłopaków przychodzi na siłownię i pierwsze, niektórzy wiedzą dobrze, w które miejsce sobie wbijać, a nie wiedzą, jak trzymać sztangę, nie? Niestety jest tak i ja z tym walczę, nikomu tego nie proponuję. Staram się chronić tutaj młodych i nie tylko, i odradzam im takie rzeczy, bo to jest droga na skróty, no. Jeżeli ktoś chce ćwiczyć dla siebie i w ogóle, to jest droga na skróty. Jeżeli ktoś tam jest jakimś zawodowym sportowcem, to jest jego sprawa indywidualna, co on w tym robi. Ale jeżeli ktoś to robi dla siebie, chce fajnie wyglądać, chce mieć fajną sylwetkę, odradzam sterydy. No. Sterydy są w tym sporcie i nie tylko w tym, jak widać po kolarzach ostatnio, jaka afera, nawet kolarze, którzy nie wyglądają na napakowanych muskułami gości, są bardziej nafaszerowani od chłopaków z siłowni. Także jest to plaga i nie powiem, że to nie jest złe, no ale no co nie jest złego w tym świecie, nie? Ja nie popieram sterydów, nie? Ale tak samo nie popieram ćpania, nie popieram palenia papierosów, nie popieram picia na umór. Czym się różni gość, który nadużywa, bierze sterydy od tego, który wypala dziennie paczkę papierosów, albo pije codziennie pół litra wódki, albo przyjmuje 3 razy w tygodniu do nosa coś.
Jeżeli ktoś ma głowę i swój rozum, to wie, że takie rzeczy są złe. Jak ćwiczysz dla siebie, dla poprawy formy, nie bierze się tego. Tak samo jak wszystko jest dla ludzi. Alkohol w normalnej jakiejś tam porcji na imprezie jest ok. Palenia w ogóle nie uznaję, bo to głupie jest dla mnie. Narkotyki to w ogóle żenada jakaś, nie? No ale mówię, no, każdy ma swój rozum, no, nie jest to dobre, nie powiem. Nie, nikomu nigdy tu nie poleciłem, nikomu nie doradzam. Jak najdalej od tego są takie odżywki teraz, w tych czasach, że naprawdę one są tak zrobione, że nie trzeba.
Czyli po prostu pracujemy cały rok, a nie w 2 miesiące przed wakacjami.
No właśnie, dobrze to poruszyłeś. No. Większość chłopaków nic nie robi cały rok. Przychodzi maj, czerwiec, jakiś tam super znajomy im poleci, weź to, weź to, weź to. W 2 miesiące się spompują wodą, są więksi, a potem to wszystko schodzi, bo już się po wakacjach trenować nie chce. Bo wtedy są inne fajne rzeczy, nie, do roboty. A organizm cierpi. Także nie, trenujemy systematycznie po troszku cały rok, dobrze się odżywiamy, spożywamy w miarę możliwości jakieś odżywki i gwarantuję, że będzie forma, co widać tutaj po niektórych chłopakach, którzy nie stosują sterydów, a wyglądają super, super mięśnie urzeźbione. Nie trzeba być potwornie wielki, żeby być po prostu super wyglądającym człowiekiem. I taka moje zdanie na ten temat.
Mariusz, generalnie twoja głowa jest pełna pomysłów, co najlepiej widać po Harlem Shake'u, co trzeba powiedzieć, że <laughs> ty to podrzuciłeś.
Dobre to było.
Powiedzmy, masz parę startów za sobą, to może za chwilę o tym sam powiesz, ale no masz już 36 lat, to nie boisz się przyznać. Czy to nie jest już taki wiek, w którym powiedzmy trzeba odłożyć, nie wiem, łyżkę, czy to nie jest za dużo, żeby ciężko trenować, tak jak ty?
No, ja powiem od razu tak, że ja się dopiero skręcam, nie? Ja dopiero zaczynam życie, szczerze powiedziawszy, i co do Harlem Shake'a, no to ja jestem takim człowiekiem, no. Szczerze powiedziawszy, to ja się chyba zatrzymałem w czasie w ogóle, chyba 10 lat temu, bo ja nie czuję w ogóle, że mam tyle lat. Ja mam wrażenie, że mam 24 albo 5 lat. I dlatego się tak dobrze czuję i dbam o zdrowie, o siebie i tak dalej. Co do zawodów, no nie będziemy ukrywać, jak do tej pory nic wielkiego nie zdobyłem. Miałem 7. miejsce, miałem 4. miejsce i też nie będę ukrywał, że i przy 7. miejscu byłem ostatni na liście i przy 4. Co akurat nie czuję nic złego, bo było 4, byłem czwarty, ale dwóch z szatni uciekło, jak zobaczyło konkurencję. Ja się nie przestraszyłem i wyszedłem z tymi wielkoludami. Trzeba mieć honor swój, ale ja nie powiedziałem ostatnio słowa i ci, którzy może nie wierzą we mnie, bardzo się zdziwią. Przygotowuję się właśnie do przyszłorocznych zawodów.
Mistrzostw Śląska, Mistrzostw Polski i jakichś dwóch jeszcze pucharów. Zamierzam bardzo mocno tam wyglądać i no i szczerze powiedziawszy, zaczynam karierę dopiero, nie? Mam doświadczenie, mam jakiś tam staż za sobą i jest taki kulturysta amerykański Dexter Jackson, ma 45 lat i w tym roku wygrał trzy zawody dla zawodowców, pokonał 15 lat młodszych zawodników. Ja czuję, że mam taki organizm, że teraz się rozkręcam i zamierzam tak do 50 startować, nie? W seniorach, <clears throat> a od 50 dopiero w weteranach. Także 15 lat przede mną startów i chcę udowodnić wszystkim i pokazać, że dbając o siebie, trenując, może naprawdę się czuć, to się tak mówi, no, czujesz się na tyle, jak się czujesz, a nie na ile masz lat, nie? Mam koleżankę, która ma 45 lat, trenuje fitness i no nie wiem, czy ktoś by jej odmówił tutaj randki z chłopaków. Ja bym miał z tym problem, bo naprawdę wygląda super. Wygląda bardzo super i rzadko takie młode dziewczyny spotykam. Robi szał, jak na zawodach się spotykamy, to <laughs> jest problem z patrzeniem na scenę kulturystyczną. Także ja obalam ten mit. Nie ma znaczenia, kto ile ma lat. Nie ma znaczenia. Można mieć 30 i czuć się dziadkiem. A można mieć 50 i czuć się super. I wyjść na plażę i to jest piękne w tym.
A powiedz mi, jak się przygotowujesz, bo ty tak generalnie z tego co widzę, to się przygotowujesz już cały rok, więc podziel to na 12 miesięcy, tyle ile ma cały rok i powiedz mi, w jakich przedziałach czasu, załóżmy, że zawody są w grudniu, to jest najlepszy przykład, jedziesz na zawody w grudniu, jak cały rok się do tego przygotowujesz, poszczególne miesiące, bo słyszałem, że no, tak ludzie to określają, że się masuje, potem się rzeźbi i
Tak, tak. Ja jestem teraz w okresie właśnie budowania masy. Skończyłem 4-miesięczny plan budowania masy. Obecnie ważę 130 kg. Ważyłem 134, ale jestem teraz w okresie 2-3 tygodni pozbywania się tkanki tłuszczowej i wody, która się no, zawsze zbiera podczas robienia masy. Zrzuciłem 4 kilo, teraz nadrobiłem znów 2, powróciłem do normalnych treningów, ważę 130 i od maja zaczynam znów budowanie masy, tak planuję do 136, 140 i potem jeszcze raz próbuję tak ponad 140 i potem 5 do 6 miesięcy okres robienia rzeźby, formy startowej, czyli pozbycia się tłuszczu, wody, żeby same mięśnie zostały. Niektórzy robią to w 3-4 miesiące. Ja z doświadczenia przekonałem się, że to za mało czasu, że im krócej robimy formę, tym większe ryzyko, że mięśnie stracimy. Im dłużej, tym powoli i spokojnie. I taki mam plan właśnie, patrząc na przedział 3 miesiące masówki, 2 miesiące roztrenowania, jakby dajemy czas odpocząć mięśniom, znów 3 miesiące masówki, 2 miesiące, 2 tygodnie roztrenowania i potem już 4-5 miesięcy rzeźbimy ciało do takiego stanu, że można wyjść na zawody i walczyć. No i mówię, no, w przyszłym roku marzec, kwiecień, zawody.
Mam taki cel, żeby ten klub tutaj, Formuła, był sławny. Zamierzam tu pracować aż do emerytury swojej. Nie odpuszczę tego miejsca. Żeby mnie ktoś tu chciał wygryźć, to będzie musiał bardzo się postarać, ale
Powiedz mi, Mariusz, bo już
będę przysłowiowym dyktatorem na tej siłowni, ale pozytywnym oczywiście, nie?
to o to chodzi pozytywnie. Powiedz mi, będziemy już kończyć i jakaś taka twoja złota myśl, co cię jakby prowadzi, o, nie wiem, motywuje, coś takiego.
Taka złota myśl, która mnie, takie motto, <clears throat> zawsze, zawsze trzeba walczyć o swoje cele, o swoje marzenia, o swoje plany. Nigdy się nie poddawać. Nawet jakby ci wszyscy powiedzieli, że jesteś za stary, że nie ma sensu, że po co, że lepiej usiąść, kapcie założyć i tak dalej, że czas zabija i tak wszystkich. Nigdy się nie poddawać. Masz marzenia, to do nich dąż. Bo dopóki masz pasję i marzenia, żyjesz. Ja tak mam 36 lat. Jakby mi ktoś powiedział, że nie mam pasji, od dzisiaj nie ma siłowni, nie ma treningów, nie ma diety, nie ma tego wszystkiego, to przypuszczam, że za 2 lata bym wyglądał tak jak typowy 38-latek. Tak lekko zajechany. A to, że mam pasję, to mówię, nigdy się nie poddawać, wierzyć w siebie, odrzucać na bok ludzi, którzy podkładają kłody i nie wierzą w ciebie, niech se żyją swoim życiem i brnąć swoją drogą, wyznaczonym celem, bez względu na wiek. Masz tyle lat, na ile się czujesz, a nie ile masz w metryce.
No to dobra, no to wszystko za rozmowę, dzięki.